4 medale Igrzysk Olimpijskich, 6 medali Mistrzostw Świata, 4 kryształowe kule i 39 zwycięstw w zawodach Pucharu Świata. To jest ten wspaniały dorobek wielkiego sportowca Adama Małysza, który dzisiaj oficjalnie po raz pierwszy na antenie Telewizji Polskiej ogłosił: kończę karierę po Mistrzostwach Świata, będę skakał do końca sezonu Pucharu Świata, a 26 marca podczas specjalnych zawodów w Zakopanem oddam ostatni skok w mojej karierze. To jest oczywiście smutna wiadomość, no ale takie jest życie, ten moment kiedyś musiał przyjść, z wielkim bólem o tym mówimy. Jak Apoloniusz Tajner zareagował na tę informację? Oglądamy to, co dzieje się na Holmenkollen. To jest dekoracja zwycięzców dzisiejszego konkursu. Podzielili się złotymi medalami indywidualnie. Tutaj Schlierenzauer i Morgenstern. Morgenstern złoty na średniej skoczni. Gregor Schlierenzauer złoty na nowej Holmenkollen. Panie Apoloniuszu, bo pan cały czas zasmucony, zamyślony.
To znaczy, <laughs> no trudno, żebym o tym nie wiedział wcześniej. Adam jakieś 3 tygodnie temu już mi o tym powiedział. W końcu musimy patrzeć cały czas w przód i w związku z różnymi planami organizacyjno-szkoleniowymi takie informacje muszę posiadać. No ale to jest decyzja Adama. Ja Adamowi cały czas, drocząc się już troszkę z nim, mówię: Adam, jak dotrwasz do Soczi, będziesz miał takie same szanse medalowe, jak były w Vancouver. Nikt już nie sądził, że dasz rady, tymczasem przyjechałeś stamtąd z dwoma medalami, będziesz jeszcze świeży i tak dalej. Ale oczywiście nie przekonuję Adama, ponieważ to jest jego decyzja osobista. To nie są tylko takie tego rodzaju decyzje, to nie są tylko decyzje sportowe, to są też decyzje rodzinne, to są różne duże wyrzeczenia. I tutaj już Adam mówi, że tą decyzję podjął.
Adam Małysz powiedział dzisiaj na antenie programu Pierwszego Telewizji Polskiej, na antenie TVP Sport: kończę karierę, to ostatni skok Adama Małysza na Mistrzostwach Świata. Dzisiaj Adama nie było na podium, ale dla nas był, jest i zawsze będzie wielkim sportowcem. Rozstajemy się z widzami programu Pierwszego Telewizji Polskiej. Zapraszamy jeszcze do TVP Sport. Jutro męskie sztafety bez Polaków, ale w sobotę Justyna Kowalczyk na 30 km techniką dowolną i oczywiście konkurs drużynowy z udziałem polskich skoczków na Nowej Holmenkollen. Dziękujemy Państwu. Zapraszamy do TVP Sport. Do zobaczenia.
Dzień,